Wydaje mi się, że mniej więcej pół godziny temu słuchaliśmy pierwszego koncertu, a za nami już 10 dni i koncertów było 14. Jestem bardzo wdzięczny Państwu, że tak licznie byliście Państwo przez ten cały czas z nami. Rozpoznaję twarze, które były na wszystkich koncertach i z niektórymi już zdążyliśmy się zaprzyjaźnić. Dziękujemy za gorące przyjęcie, za dobre recenzje, za słowa, które nas wzruszały. Mamy z tych recenzji przekonanie, wynika przekonanie, że naszą misję zrealizowaliśmy dla Państwa właściwie. Zanim oddam głos panu redaktorowi, chciałem podziękować osobom, bez których ten festiwal nie mógłby się odbyć. Nazwę tych ludzi zbiorczo komitetem organizacyjnym. Niektórzy z nas są z Państwem w Zakopanem i pewnie kojarzycie ich Państwo z naszych koncertów, ale są też tacy, którzy są w Katowicach, w Warszawie. Jest to ważna część każdego festiwalu i naszego również. I z tego miejsca wszystkim im gorąco dziękuję.
Są wyczuleni na te cyfry, ponieważ te numery około 500 wyznaczają dzieła pisane w oryginale przez Bacha na organy. I istotnie ta para, Fantazja i Fuga c-moll, powstały mniej więcej około 1708 roku, chociaż pewności co do tego mieć nie możemy. Wówczas Bach powrócił do Weimaru, do księcia Wilhelma Ernsta, bo tam był organistą w jego kaplicy i pisał właśnie swoje ważne dzieła organowe. No ale oczywiście organów tutaj nie ma. Fuga z fantazją zabrzmią w wersji orkiestrowej. Zaraz powiem, dlaczego tak się stało, bo to bardzo symboliczny i charakterystyczny gest.